Siema, z tej strony Szynko z RG, a dzisiaj gramy kolejny, nagrywam ja, a wy oglądacie kolejny odcinek z The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Odblokowałem nowe postacie, chyba trzy, tak. Kaina, Azazela, Edena. Eden ma <laughs> losowe ma statystyki, losowe chyba dwa itemy z tego, co chyba wiem. Azazel ma, widzicie jego statystyki, jest szybki, ma trzy czarne serca i to nim dzisiaj zagramy. Dobra, tylko zreroluję, żeby był. Nie, ja Celara nie chcę, ja nie chcę. <laughs> Pająków nie chcę. O, tu jest na przykład takie, nie wiem, a to. O. Nie wiem, biorę to. Jeszcze jakieś szoty. Nie wiem, co to oznacza. Tu, o. Właśnie, Azazel może przelatywać kolce. O, stój, bo tutaj bomby. No właśnie, no i rąbnął mnie naprawdę tą bombą. Nie. Lipa trochę, bo <laughs> rąbnął mnie bombą. I mam dwa serca, właśnie. Ja nie mam slotów na serca, ja mam trzy serca czarne. Ale mogę odblokować sloty na serca. Tylko mogę odblokować. Dobra. Nie mam bomby, nie mam klucza, nie mam brimstone, to jest taki, widzicie, laser nawet. <laughs> Fajny laser, to jest fajne akurat. Mam nawet kamień, au, kamień z X-em. Mi się tak podświetlił jakoś dziwno, zarąbiście, klucza nie mam, a i tak. Jezu, to jest chyba najgorszy drop, bo nienawidzę tego. Nienawidzę, to jest trochę smutne, że ja nie mam klucza, a mi wypada skrzynia, gdzie trzeba klucz, no to. Nienawidzę pająków w tej grze, a Azazelem się najciężej chyba pająki robi z gry całej. Bo on lata. A tutaj kolejny. O, jakieś pilsy. Bad trip. Proszę Państwa, ja, żeby ten run nie był taki zły, zobaczę, jaki jest boss. Monstro. Monstro łatwo można pokonać. Tylko dam tutaj bombę. Mam dwa soul hearty. Dobra, i tutaj można tylko tak zrobić. Wejść w ścianę i go bić. Dobra. Chciałem zrerolować tego runa, ale chyba nie, bo chcę wreszcie jakoś mamuśkę pokonać, albo przynajmniej mam, znaczy mamuśkę, no, mam Herta chciałbym najlepiej, bo poza nagraniami z pierwszej mi się mam Herta udało pokonać. To nie są przelewki, mam Herta. Czym ja pokonałem? Ja pokonałem, nie wiem, kim ja wtedy grałem. Nie pamiętam już. Chyba Magdaleną, tak, Magdaleną grałem. Magdaleną, tak. Sobie o tak samo, ona, samo o tak.
Sam sobie zagrałem dla siebie, tak, żeby odblokować dla was właśnie Azazela, żeby był fajny run, ale na razie to mi ten run nie wychodzi. Tylko że próbuję, użeram się z kawałkiem mięsa. To wychodzi jedynie. No niestety. Będzie odcinek z Warcrafta przed tym. Przed tym odcinkiem będzie odcinek z Warcrafta. W sumie tego zobaczycie później, <laughs> więc. O, 10 bomb, fajnie. Przydadzą się. Bo mogę iść po kamień z X-em. Pyk. Idziemy. O, Soulhearcik. Przyjemne. Przyjemnie jest, bo mamy Soulhearcika kolejnego. Przyjemnie na razie, taki run fajny. Dobra. Tutaj to łatwo leci, bo tylko właśnie Azazelem łatwo się te pierwsze pokoje pokonuje. To jakiegoś HP upa chciałbym dostać, przynajmniej jednego. <laughs> Bo tak to no trochę może być lipa w przyszłości. Ale na razie o, fajny run wychodzi. Nietrudny. Właśnie Larry'ego też się łatwo nie pokonuje, bo Larry ma mało HP. I wy możecie tego nie widzieć, ale ja mam Brimstone'a i mam 5 ataku. <laughs> To może być dużo, a na... O, jeszcze kolejny damage up dostałem. O nie, zaraz stąd wychodzimy, tylko poniszczę te. Ach, dobra, czemu ja chciałem to niszczyć? Boże, jestem głupi. <laughs> Dobra, ja nie wiem, czemu na odcinkach lamię, a normalnie jestem w tą grę na takie połowicznie dobry. Nie było żadnych fajnych dealów, w sumie i tak bym nie zrobił, bo patrzcie na moją ilość HP. O, Darkness, zarąbiście. Curse of Darkness. Ja mam na krew wyrąbaną, czyli mogę sobie nawet wejść w nich krew i to mi nic nie zrobi, a normalnie by mi zrobiło. Mi zdało ileś tam obrażeń, dobra, o nie. Dobra, to jest chyba, to jest chillowe, dobra. Idziemy. Azazelem szybko robię runa, bo to jest, można, no to robię szybko. Jakiś palec mamy. Ło, fajnie. <laughs> Mam palec. Ten palec bije. Okej, bije palcem. Dobra, mam palca mamusi. Nawet nie bije aż tak mało, dobra. Idę do sklepu, nie wiem po co, może grid? Nie, nie ma grida, wysadzę sobie tylko. O, i secret room, widzicie? Secret room. No. Secret room, widzicie? Opłacało się grida wysadzić. Nieskończone klucze, dziękuję. Dziękuję. Nieskończone klucze, mi się to podoba.
Dobra, mam w ogóle tak za nie mówiłem trochę, bo nie chciałem, żeby mnie to walnęło, ale nie walnęło mnie. Zarąbiście Soul Heart kolejny, ale HP up by się przydał, albo po prostu będę Soul Heart dostawał, to nie jest złe. Tylko że w Wombie na przykład, jak będę, ale pewnie nie dojdę tu. Do Wombu aż nie dojdę chyba. Trzy monetki, fajnie, dobra, przeszłem całe, to idę już na bossa. Gerdi, czy jak on się tam nazywa. Dobra. Dobra. Ja go biję. Ten palec nie bije aż tak dużo. Ała, no widzicie, dostałem. Te muchy są najgorsze. Dobra, ja tutaj szybko go zabiję, bo mam na niego sposób, więc go zabiję. Dobrze, zabiję. Znaczy, Azazelem są te pierwsze bossy, w sumie prawie wszystkie bossy są łatwe. Nie, no range down, no. Def, wezmę def, ale najpierw pójdę z tym do roomu takiego pewnego. Muszę tego naładować. Dobra, chyba to wezmę, albo to. Wolę to chyba wziąć. Wezmę the full. Pójdę. A czemu ja idę drogą taką wyznaczoną? Ja mogę se latać przecież, jestem z tym Azazelem, przecież mogę latać. Idę tędy, patrzcie, idę tu, wchodzę. Dobrze. Tu jest, o, kluczyk darmowy. Wysadzam tego chłopa. Dostaję kluczyk. Co to? Afelslag. Wezmę i teraz the full. No. I właśnie Azazelem to jest fajne, bo można wejść do... To jest Curse Room, tak. To jest Curse Room właśnie. To jest Curse Room. Sacrifice Room to jest taki z kolcami na środku. Może go zobaczycie w tym odcinku, jak go znajdę. Wezmę def, bo def bije obrażenia na cały pokój. Bije tam ileś obrażeń. Dobra. I o, znowu tu jest Curse Room, ale do niego teraz nie wejdę. Dwa Soul Hearty, bardzo dziękuję. To nie jest często, no ja mam 5 Soul Heartów, no to dużo. Jeszcze kluczyk, o ten kluczyk da. Dobrze. Dobrze, ja tutaj. Może mnie zaatakować? Może. <laughs> Aż to już po, ale dobra. Ja moimi magicznymi... Albo ja mogę ten, bić tym. Dobrze, tak, dobra. Poniszczę te ogniska. Dobra, szybko niszczyć. Tu idę, tu. Może Joker, czy jakaś inna karta? O, jakiś duży.
Duży, ale mały. Dobra, i pyk. Jaka to jest karta? Two of Hearts. A tu Two of Hearts nic nie robiło, dobra. Kurde, jakby było Two of Diamonds, bo dałoby mi to podwójny. Dobra. No, chodź tu. Dobra, tu. Dobra, ty chodź tu. Ty idź tu, bo ja, znaczy chodź, po prostu podejdź tutaj. Idę tu już. Idę na bossa. Chub, najgorszy boss, jaki jest. To jest najgorszy boss, jaki istnieje tej gry. Chub to jest najgorszy boss na początek, naprawdę. Ale go łatwo Azazelem można spławić. Ma fajny kamień. Jak jest pusty pokój, to jest chyba najgorzej. I pyk. O, health up. Fajnie. Mam bardzo dużo serc. A damage nie mam mały. Więc może mamuśkę wreszcie pokonamy. No, będę teraz clickbait. Zabiłem mamuśkę. Czy clickbait? Zobaczymy, czy będzie clickbait, czy nie. Może nie będzie trzeba clickbaitu dawać. Ło, a ja mam wyrąbane w krew. Czy w co ty tam dajesz? Jakiś glut. Dziwny. Dobra, biorę to. Może Angel Room spotkamy. <laughs> To też by było fajne. O, dobra, ja wejdę w tu. Okej, o kurde. Dobra, tu. I tu będę chciał. O kurde. Dobra, tu. Dobra, pyk. Dwa serca i pyk. Tu jeszcze. I szukamy treasure roomu, bo mam 6 kluczy, no to. Bo mogę wejść do. Ajajaj. No i niestety dostałem od robala. Niestety ten palec nie bije aż tak dużo, żebym mógł ich zabijać tak się z daleka. Dobra, ale zabiłem. Ale dostaję monetki ciągle, więc się cieszę nawet. Dobra. Dobra, i mogę go zabić. Kluczyk, fajnie. Mogę wejść do kolejnego pokoju. O Boże, muchy, muchy, muchy. Są muchy trudne, dobra. Muszę się trochę skupić, ale nie, nie trzeba w sumie się tu skupić. Dobra. Fajnie, że coś pomniejsza. Laser. Ej, problem jest laser tears. <laughs> Jest jeden problem, że ja nie mam tearsów, ja mam brimstone. Więc to nic niestety nie zdziała tutaj, ale fajnie.
Ale mam damage przynajmniej. Ale szkoda, jakbym grał inną postacią, to by to bardzo mi pomogło. Ale Azazelowi też pomogło, bo będę miał jeszcze większy damage. To nie w ogóle zapomniałem pójść do tego, do sklepu, a mam 18 i mam 14 bomb, mogę tam pójść. Co mi szkodzi pójść tutaj? O, mogę wysadzić nawzajem sobie. Bumerang, bumerang mi się nie przyda. Więc reroluję do 3 bomb około. Karta. Cards. Nie wiem, co to zrobiło, więc... To BBF nie daje za dużo. Soul Heart nie chcę. Mogę tego żałować. O nie, proszę, <laughs> nie, nie mam monet. Kart. Co to jest? Szukam Soul Hearta znowu, dobra. Nie, zrąbałem to. O, no idealnie. Dobra. Dobra, idę już normalnie na kolejne piętro. Nie wiem, co się stało w ogóle, tak... Nie wiem w sumie. Bo... Nie wiem, czemu kart nie mogą... Nic się z tymi kartami nie działo. To taki kart. Po prostu nie wiem. Coś dziwnego się stanęło. Ale dobra, no nie moja wina. Nie moja wina to jest, więc... To jest nie moja wina. Yes. <laughs> Straciłem 10 golda. Dobra, zdarza się. Dobrze. Dwie bomby, fajnie. Ło, fajnie, pieniążki. Boże, nigdy takiego pokoju nie miałem. Co to jest za pokój dziwny? Dobra, bombę tutaj postawię. Dobra, Azazelem, no niestety mu. Dobra, dobra, ja nie wybrzydzam. No i mamy tutaj dwa. Wchodzimy, Dora. A, chciałem zniszczyć Dora. Okej. Idę, o, bomba, widzicie? Kolejna bomba. Idę w dół teraz. Tym razem pójdę w dół. A tych mogę nawet no, z przodu atakować. Tu jest automat. O, rozwali się od razu. Widzicie? I pół soul hearta. I widzicie? Szczęście nawet dzisiaj dopisuję. Mogę szybko... Azazelem się najlepiej speedruny robi. A, tu można po prostu wejść. Dobrze. Polecam wam niszczyć nawet te. A, jednak teraz nie...
Dobra, nic nie robił. Powysadzam trochę. Bo czasem fajne rzeczy mogą wylecieć. Czarne serce na przykład. Two of spades, two of spades. A co? O! Wreszcie ruszają się. The Tower. Co zrobiło The Tower? Kliknę. Dobra, to robiło. Biorę death moje i idę stąd. <laughs> Dobra, zmarnowałem trochę bomb. Sacrifice Room, o, widzicie? Ja tam nie wchodzę, bo tam na Sacrifice Roomie się odblokowuje The Losta. Trzeba mieć Missing Poster zebrać i taki przedmiot. Nie, to jest trinket. I trzeba tam zabić się chyba dostać obrażenia albo zabić się w Sacrifice Roomie. Nie pamiętam już. Musiałbym sobie sprawdzić. Ale The Losta nigdy nie miałem. The Lost jest lata. Jak się stoi, to jest niewidzialny. <laughs> Dobra, do dwóch kluczy sobie. O. Dobra. I sobie wezmę to. Dobra, klucz kolejny mam, więc. O, od razu. I od razu kolejna skrzynka. The Lovers. The Lovers wezmę, bo jest niepotrzebne. Wysadzam go. Co to będzie?
I found pills.
Nie wiem, co to zrobiło. Greed, zarąbiście. No, chociaż, że dostałem, to greed jest fajny. Bo patrzcie, i hajsik. I hajsik za greeda wpadł. Więc wyszło na plus, bo mam 28 monet. O. Dobra, co to będzie, tak za nie mówiłem, bo o, zmniejszyłem się, fajnie. A nie znalazłem dalej Treasure Room. O nie, Monstro 2. <laughs> No nie, no co jest? No nie no. No nie, no co jest? Okej, szybko. Kurde, no jeszcze to mnie zaatakowało? Kurde. No nie, no jeszcze to nie. Prawda. Boże, zrąbałem, przepraszam was. A to zrąbałem. Dobra, Soul Hearty teraz niech mnie uratują, proszę. O, widzę, jaki Soul Heart fajny. Troll bomb, o moje przynajmniej. 5 bomb, fajnie.
Też jedno z najlepszych. Kurde, ten Monstro 2 tak... Zapomniałem, co on robi. Tak, no, walnąłem się o niego. Monstro jest jednym z... Dla mnie... Monstro 2 jest taki bardziej nieprzewidywalny dla mnie. O, bomba. I przy okazji bomby mogę tutaj wysadzić. Jest maska. Nie wiem, czemu użyłem tego klucza tutaj, ale... Dobra. Dobra, ja załaduję, bo tu mogę... Dobra, nie wiem, co to jest, ale... Tears, co to jest? Dobra, przyda się, bo i tak nie mam dużego Brimstone'a. I to w sumie mi nic nie zmienia, nawet jak będzie mnie coś otaczało, to w sumie dobre to jest, ej. To nie jest złe. Bo fajne. Możecie to nawet przyznać, to fajne. I tam lecimy w dół. Mamuśka teraz, tak, to jest teraz piętro mamuśki. Na mamuśce często coś otacza ludzi. Dobrze. Soulheart. O, widzicie? Soulheart. Okej. A, tu jest, dobra. Tak. Tam jest Curse Room. O, nieskończone klucze na to piętro mi się przydadzą nawet, bo chyba przejdę całe piętro. O, właśnie ten <laughs> strzelają, chciałem powiedzieć, ale zapomniałem, że niebiescy strzelają. Są czerwoni, które serce dają. Chyba jeszcze są niebiescy. Chyba niebiescy są jeszcze. Mówię nie, chyba, bo nie wiem. Niebiescy, znaczy niebiescy, no, są żółci jeszcze chyba. Na pewno są żółci. Są tacy bardziej szarzy, którzy dają właśnie te klucze. Dobra, ten do mnie strzela. A Isaakiem bym miał nawet problem tutaj, ale nie mam, tym nie ma. A tu jest mamka, mamusia, więc nie idę tutaj. Bo chcę znaleźć Treasure Room. Bo... I mogę też na boss fighta chyba iść, ale to chyba nie. Ała! Jakieś muchy. Dziwne. Ja nie zauważyłem, proszę państwa, tych much. Dobra, i tutaj, o, hajsik kolejny. Nie przyda mi się ten hajs do odblokowania Kane'a, bo już go odblokowałem, więc tak trochę. Nie, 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 bad trip, nie, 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 bad trip. Nie, nigdy. Za żadne grzechy. Dobrze, niszczymy. O, bomba się zwróciła, widzicie, hajsik się zwraca. O, Tears Up. To też zniszczę, bo nie opłaca się bomb. O, bomba się zwróciła, widzicie, zarobiłem nawet.
Dobra. O, tak. Tak, tak, tak. Tak, ja to muszę zniszczyć, przepraszam. Ale no niestety, dobra, jeszcze tu i tu. Naprawdę, nie trafiło się żaden soul heart z tego, no. Nieszczęście, no powiem nieszczęście. Nie fart, nie fart. A ja mam wyrąbane, dobra, S. A dobra, ja postoję tutaj. Dobra, lecimy tego monstro. Dobra, i tutaj po prostu. Nie wiem, fajne. Jakby to był Monster 2, to był problem. O, bateryjka. Joker? Two of Clubs. O, bomby. Idę tu. Fajnie, niszczę grida oczywiście. Fajnie. Dobra. Nie wiem, kupię ten item, bo spodobał mi się. Bo był na promocji. Więc kupiłem. Nie wiem, co dawał, ale kupię. Dobrze, treasure room. I ptak! Ja wiem, co ten ptak daje. Że chyba kiedy oberwę parę razy, to on się odpala i on bije. On bije nawet spory damage. Patrzcie, ja tutaj zrobię taki myk. No niestety. Ale czarne serca czasami wylatują. A mam bardzo dużo bomb, więc mogłem sobie pozwolić. Ale to bardzo dużo bomb może mnie zmylić. Dobra, idziemy na mamuśkę. Pokonamy ją pierwszy raz. Albo nie pokonamy. Zobaczymy, czy się wywalę. Mama. Ona nas nogą nawala, albo. O, wow, walnęła mnie. Nie, dobra, muszę nasłuchiwać. Ja teraz nie będę komentował za dużo, bo muszę nasłuchiwać, kiedy ona tą nogę puszcza. Więc przepraszam. Dobra, idealnie. I mama zabita. To nie jest jakiś trudny boss, jak ma się właśnie duży damage. O, damage upa dostałem, dziękuję. Idziemy do Wumba, do Utero dokładnie. W sumie mogę. Dobrze, że pokonałem wcześniej tą mamę już. Bo w sumie no mogę wam teraz mam hearta pokazać jeszcze. No to fajne nawet. Zobacz, no fajnie, nawet dla was to będzie fajne, bo widzicie, losowy run Azazela ma taki nawet dobry. No, nie jest słaby ten run. Tylko w Utero, no ja to Womb nazywam, dostajemy po jednym sercu. Po całym sercu dostajemy. Nie po połówce już. To jest ten minus właśnie. To jest ta wada tego, wada produktu. Dobra, ale na razie to fajnie, łatwo jest.
O, przepraszam was, <laughs> nie zrąbałem to. O nie, i patrzcie, ile serc mam już. No nie, no kolejne. Dobrze. <laughs> Chciałem się skupić już, bo już mnie to zdenerwowało trochę. Dobra. Dobra, jest, dobra. I dyszkę dostałem, dobra. Nie wiem, czemu tu wszedłem, ale... Nie, myślałem, że coś... Dobra, o, karta jakaś. The Emperor. Nie, no nie na bossa. O, przepraszam. Nie chciałem tego. Nie chciałem na bossa iść. Dobra, kolce mam gdzieś, ale... Dobra, dobra, zabiję go. Dobra. Hold me. Co to? Tears up. Dobra.
Tears up.
Dziękuję. Co to jest? Fate up. Dostałem bardzo dużo tych soul heartów. Dobra, tu mogę. Soul heart, dziękuję. Ale fajny run mi się tu zapowiada. Zapowiadał. Dziękuję, kolejny soul heart. I może jeszcze jeden? Nie, no nie, nie. O, Jezu, ale ja mam szczęście. Dziękuję. Bo tam jest mój ten. Moje dev zostało. I tutaj nie ma treasure roomu, więc idziemy od razu do serca, już na piętro, gdzie jest serce matki. Może nawet do szatana albo gdzieś pójdziemy, no skąd, kto wie. Kto wie, no może. Kto wie. Kto wie, gdzie dojdziemy. O kurde, gdzie, co ty robisz, chłopie? Za dużo się chyba pająków nażarłeś. Co to jest? A piny? No. <laughs> Co ja ich na hita wziąłem? Kompletnie na hita ich wziąłem. Kompletnie na hita ich wziąłem. Dobra, a naprawdę Utero jest takie proste. Nie no, musiałem wywalić. Nie, to była tradycja, że musiałem już... Dobrze, ładnie. I już idziemy na serce matki od razu, od razu, nie ma. Nie ma. Mam heart. Jest, mam hercik. Dobra, mam heart.
Dobrze. Czy nie dobrze, bo dostałem. Ale dobra, dobrze. Zabić. No i to jest koniec runa. Dziękuję. O Boże, <laughs> oddaliłem się aż od mikrofonu. Ale dobrze. Widzicie? Azazelem wygrany run. Pokonaliśmy serce matki. I macie tutaj cutscenkę. Isaac wchodzi do skrzyni. I zdobył item jakiś. Ale fajne i dostałem. <laughs> Ja wiedziałem, jakie to będzie zakończenie. <laughs> Teraz. I dostaliśmy cement. Odblokowaliśmy cement i mamy dwa razy zabite serce matki. Patrzcie. Nic nie odblokowaliśmy. Odblokowaliśmy kolejny token do Edena. I możemy Edenem znowu zagrać. Nie mam Samsona dalej odblokowanego, jak zauważyliście. Spróbuję go odblokować poza odcinkiem. Spróbuję jeszcze... Może Judasza. Zobaczę. Odblokowałem Lilith na moim koncie w ogóle. Zwykłym, patrzcie. Lilith mam. <laughs> Mam wszystkie oprócz Apoliona. Apoliona się odblokowuje, jak się zabije Mega Satana, to mi jeszcze daleko do tego. Więc to by było chyba na tyle, moi drodzy, więc pa, cześć i na razie.